Cześć, witamy. Dzisiaj będziemy robić coś słodkiego, a będą to drożdżówki z serem. Do drożdżówek będą nam potrzebne mleko, drożdże, jajko, cukier, szczypta soli, masło i mąka. Składniki: mleko,
dwadzieścia pięć gram drożdży,
drożdże, jajko, cukier, szczypta soli, masło.
Składniki są już dodane, te, teraz dajemy je do maszyny na półtorej godziny.
Teraz robimy nadzienie serowe. Masło, cukier i żółtka dodajemy i miksujemy. Do masy dodajemy ser. Półtorej godziny, ciasto jest już gotowe, a my za ten czas byliśmy u fryzjera. Kroimy ciasto na dwanaście części.
Formować dwanaście kulek, a potem je dać na blach.
I ścisnąć. Uformowaliśmy dwanaście placków na drożdżówki. Teraz w każdym z nich trzeba zrobić kółko szklane. Do uformowania drożdżówek dajemy do środka ser.
Na koniec trzeba posmarować jajkiem. Tak przygotowane drożdżówki dajemy do piekarnika na około piętnaście minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Tak wyglądają nasze drożdżówki z serem. Dziękujemy za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i suba. Zapraszamy do kolejnych filmów. Smacznego i do widzenia. <laughs>